Rosyjskie okręty na Morzu Kaspijskim. To część szerszych manewrów Rosja. Rozpoczęły się manewry marynarki wojennej na Morzu Kaspijskim. Około dwadzieścia okrętów marynarki wojennej Rosji rozpoczęło w czwartek ćwiczenia na Morzu Kaspijskim, poinformował minister obrony Siergiej Szojgu. Dodał, że jest to część szerszych manewrów rosyjskiej armii, obejmujących większość jego sił lądowych i morskich. Rosja zgromadziła już wokół granic Ukrainy sto pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, przekazał w środę prezydent U S A Joe Biden. W czwartek przedstawiciele Białego Domu informowali, że nad granicę ściągane są kolejne tysiące żołnierzy. Mimo zapewnień Moskwy o wycofywaniu jednostek z nad granicy z Ukrainą, NATO i kraje zachodnie mówią o wciąż realnej groźbie rosyjskiej inwazji na ten kraj. Rosja rozmieściła swoje wojska również na Białorusi, gdzie biorą one udział wraz z siłami zbrojnymi tego kraju w trwających do dwudziestego lutego manewrach Związkowa Stanowczość dwa tysiące dwadzieścia dwa. Jak informował wcześniej rosyjski dziennik Izwiestija, wśród wyposażonych w pociski manewrujące okrętów, które rosyjska flota przerzuciła na Morze Czarne i Morze Śródziemne, znajdują się także jednostki flotyli bazującej na Morzu Kaspijskim.